Czy tak wygląda Twoja codzienność po porodzie? Zdarza Ci się delikatne popuszczanie moczu przy śmiechu, wysiłku czy nagłym ruchu? Unikasz sportu albo bliskości, bo Twoje ciało reaguje inaczej niż kiedyś, a na wizycie u ginekologa słyszysz tylko: po porodzie to normalne, proszę uzbroić się w cierpliwość. To wcale nie musi tak wyglądać i naprawdę można sobie z tym poradzić. Powrót do siebie po porodzie to nie sprint, to proces, który możesz przejść z czułością i świadomością. Chcę Ci w nim towarzyszyć i krok po kroku Cię przez niego przeprowadzić. Dlatego zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar, który poprowadzę dwudziestego piątego czerwca o godzinie dwudziestej. Porozmawiamy o zdrowiu intymnym po porodzie, o nietrzymaniu moczu, obniżeniu narządów, suchości pochwy, bólu przy współżyciu i o tym, co możesz zrobić, żeby znów poczuć się dobrze we własnym ciele. Będzie bezpiecznie, szczerze i merytorycznie. Dostaniesz konkretną wiedzę, plan działania i małą niespodziankę, którą przygotowałam tylko dla uczestniczek webinaru. Nie zwlekaj, zapisz się na webinar przez link w bio.